realpolish.pl. Your Polish language online resource.
Za mikrofonem Piotr. To jest podcast Real Polish i jest to miejsce, gdzie możecie uczyć się ze mną języka polskiego. Witam. Słuchacie podcastu realpolish.pl.
Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj pierwszy śnieg. Zobaczcie, robi się biało. Zaczął padać śnieg. Widocznie rozpoczynamy już oficjalnie sezon zimowy. Jeszcze drzewa są z liśćmi, ale śnieg już zaczął padać. Pierwszy śnieg w tym roku. A ja zapraszam was na nowy podcast. Tym razem będę mówił o życiu w lesie. I tak sobie pomyślałem, a w lato nie jest to zły pomysł. Patrzę, czy Joby mi nie ucieka. W lato nie jest złym pomysłem mieszkać w lesie, wśród natury, bardzo przyjemnie, ale zimą? Zimą to już jest niekoniecznie zawsze taka wielka przyjemność, szczególnie jeśli ktoś nie ma dobrego ogrzewania. No właśnie, Henry David Thoreau zamieszkał w lesie na 2 lata. Jestem ciekaw, czy słyszeliście o jego książce Walden. W Polsce nie jest bardzo znana. Dopiero chyba 30 lat temu została przetłumaczona, chociaż napisana została ponad 100 lat temu. 150, myślę. A jak jest w waszych krajach? Czy w waszych krajach czytacie tę książkę? Czy jest znana w Stanach Zjednoczonych? Jest czytana przez dzieci w szkole? Przez młodzież. Myślę, że to młodzież czyta. A jak jest w waszych krajach? Czy czyta się Walden? Jestem bardzo ciekawy. O, Joby nie chce iść w tamtym kierunku. Coś tutaj sprawdza. Zobaczcie, robi się biało. Joby sprawdza, co tam w krzakach pachnie. <laughs> Zatem ten podcast będzie o życiu w lesie, o Henry Davidzie Thoreau. Myślę, że to ciekawa postać. Jak on zapatrywał się na życie, na pieniądze. Nie cenił zbytnio pieniędzy, nie lubił dużo pracować.
W tym sensie, że nie lubił chodzić do pracy w celu zarabiania pieniędzy, lubił robić inne rzeczy. Właśnie o tym będę mówił. Będę też mówił o kobiecie, która przeszła Stany Zjednoczone wzdłuż i wszerz zupełnie bez pieniędzy. To również bardzo ciekawa historia. Na to wszystko zapraszam Was już teraz do mojego podcastu na stronę realpolish.pl. Życie w lesie. Tak zatytułowałem ten odcinek. Zapraszam Was bardzo serdecznie do komentowania. Napiszcie mi, czy znacie książkę Walden, czy jest znana w waszych krajach, czy czyta się ją w szkole. Jestem ciekawy. Tu w Polsce nie jest obowiązkowa, nie czyta jej się, nie jest lekturą. Oczywiście ci, którzy chcą, mogą ją przeczytać bez problemu. Jest przetłumaczona na język polski. Zobi chyba chce wracać już do domu. Nie jadła śniadania, to pewnie dlatego. Nawet nie chce patrzeć na mnie. To tyle na teraz. Zapraszam Was na podcast. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa.